Witamy w sesji zapoznawczej Glovo. Glovo to platforma, która łączy klientów, restauracje i kurierów. Każda ze stron wygrywa, korzystając z naszej aplikacji, sprzedawcy zwiększają sprzedaż, kurierzy otrzymują przychody za każdą dostawę, a klienci otrzymują zamówienie bez wychodzenia z domu lub biura. Zalety współpracy z nami: elastyczny grafik, sam wybierasz i dostarczasz w dostosowanych do Ciebie godzinach, zamówienia, dostarczamy nie tylko zamówienia z restauracji, ale także różne małe paczki, leki i produkty. Oznacza to, że będzie więcej zamówień i będziesz mieć więcej możliwości zwiększenia swoich przychodów. Wypłaty. Wypłatę możesz dostawać są co tydzień. Wsparcie. W przypadku jakichkolwiek pytań nasz zespół wsparcia jest zawsze gotowy do pomocy. Warunki współpracy z Glovo. Możesz dostarczać dowolnym dostępnym środkiem transportu. Smartfon do pracy z systemem Android lub iOS z określonymi wersjami. Być pełnoletnim, czyli mieć osiemnaście lat lub więcej. Pamiętaj, aby podać numer konta bankowego zarejestrowany na Twoje nazwisko. Twój dochód jest obliczany w następujący sposób: stawka podstawowa, przejechane kilometry i mnożnik sesji. Otrzymasz sprzęt do realizacji zamówień. Torbę termiczną, uchwyt na telefon, który chroni przed opadami śniegu i deszczem oraz powerbank. Rodzaje zamówień. Istnieje kilka rodzajów zamówień: zamówienia z restauracji, inaczej partnerskie i usługa kurierska. Pierwszy rodzaj zamówień, partnerski. Z restauracji lub sklepu w naszej aplikacji. W takich zamówieniach musisz przyjechać do określonego punktu, odebrać zamówienie, sprawdzić, czy płatność jest potrzebna i dostarczyć zamówienie do klienta. W zamówieniach kurierskich zamówienie należy odebrać z jednego adresu i przywieźć na inny. Takiego typu zamówienia nie wymagają płatności. Możliwe są również zamówienia podwójne. Odbierasz dwa zamówienia z tego samego lokalu i dostarczasz do dwóch klientów, którzy są po drodze. Ważne jest, aby zawsze postępować zgodnie z instrukcjami w aplikacji. Rezerwacja sesji i ogólna informacja. Pierwszym krokiem jest rezerwacja sesji, czyli wybór idealnego czasu na realizację dostaw. Sekcja Dostępne sesje wygląda następująco. Przed Tobą otwiera się kalendarz z dostępnymi dniami i godzinami realizacji dostaw. Po wybraniu odpowiedniego czasu kliknij Zarezerwuj. Pojawi się okno potwierdzenia rezerwacji czasu pracy. Kliknij Zarezerwuj sesję. Gotowe. Wybrana sesja jest zarezerwowana, o czym świadczy potwierdzenie u dołu ekranu, a wartość sekcji Zarezerwowane u góry wzrosła o jeden. Przejdźmy do tej sekcji. Tutaj pokazano wcześniej zarezerwowaną sesję. Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz zrealizować dostawy w zarezerwowanym czasie, zaoferuj sesję wymiany z wyprzedzeniem, klikając przycisk Oferta zmiany.
Pojawi się okno potwierdzenia wymiany zarezerwowanej sesji. dwanaście godzin przed rozpoczęciem czasu pracy anulowanie nastąpi automatycznie po kliknięciu przycisku Zaproponuj wymianę. W przypadku odwołania później niż dwanaście godzin sesja zostanie wystawiona na wymianę, co oznacza, że może ją zająć każdy kurier. Jeśli nikt nie zarezerwuje sesji oferowanej do wymiany, musisz z niej skorzystać. Niewykorzystanie zarezerwowanej sesji negatywnie wpływa na wskaźnik sukcesu, a częste nadużycia są jedną z przyczyn blokady. Gotowe. Wybrana sesja została usunięta z listy, o czym świadczy potwierdzenie u dołu ekranu. Im wyższy wskaźnik sukcesu, ocena kuriera, tym wcześniej dostępny będzie dla Ciebie czas rezerwacji. Pauza. Otrzymywanie zamówień jest wstrzymane, do określonego czasu nie będziesz otrzymywać zamówień. Jeśli potrzebujesz przerwy podczas pracy, możesz zrobić sobie przerwę do trzydziestu minut. W przypadku częstego ponownego przypisywania przyjmowanych zamówień, więcej niż jeden dziennie, system automatycznie włączy pauzę do końca bieżącej sesji. Częste nadużywanie tej funkcji może spowodować zablokowanie konta. Staraj się nie przypisywać zamówień i nie pomijać godzin bez ważnej potrzeby. Pobierz i zainstaluj aplikację kurierską Glovo Rider. Jak przystąpić do zamówienia? trzydzieści minut przed rozpoczęciem sesji możesz już rozpocząć realizację dostaw, w tym celu musisz wykonać check-in w jednej z pomarańczowych stref. Aby otrzymywać zamówienia, musisz znajdować się w zielonej strefie realizacji dostaw. Gotowe. Wszystkie zamówienia w pobliżu będą dystrybuowane do Ciebie. Aby z większym prawdopodobieństwem otrzymać zamówienie, musisz być bliżej najlepszych restauracji partnerów. Rozpoczynając sesję sprawdź typ pojazdu w aplikacji, w razie potrzeby wprowadź zmiany. Proces realizacji zamówienia. Kiedy otrzymasz zamówienie, wygląda to tak. Będziesz miał półtorej minuty na jego przyjęcie. Po upływie czasu zamówienie zostanie przypisane. Możesz także przypisać zamówienie samodzielnie, ale nie więcej niż raz dziennie. Po przyjęciu zamówienia kliknij Nawigacja, zostanie wytyczona najkrótsza trasa do restauracji. Po przyjeździe pokaż numer zamówienia pracownikowi restauracji. Sprawdź, czy wymagana jest płatność za zamówienie. Po otrzymaniu zamówienia kliknij przycisk Potwierdź odbiór. Po potwierdzeniu otrzymania zamówienia pojawi się adres klienta. Kliknij przycisk Nawigacja, zostanie wytyczona najkrótsza trasa do punktu dostawy. Przed przekazaniem zamówienia klientowi sprawdź, czy wymagana jest płatność za zamówienie. Po dostarczeniu zamówienia nie zapomnij o zasadach etykiety, życz smacznego klientowi. Kliknij przycisk Potwierdź dostawę, aby zakończyć bieżące zamówienie.
W niektórych punktach partnerskich przy odbiorze zamówienia należy pobrać paragon. Kliknij Dodaj zdjęcie. Używając aparatu smartfona zrób wyraźne zdjęcie. Kliknij Użyj zdjęcia. Potwierdź otrzymanie zamówienia. Okresowo przy dostawie klienci mogą zapłacić za zamówienie gotówką. Wymagana kwota zostanie podana w aplikacji. Dopiero po otrzymaniu gotówki od klienta potwierdź dostawę. System ma również bonusy w sekcji Dostępne sesje. Podczas rezerwacji sesji możesz zobaczyć zielone mnożniki, takie jak jeden i pięćdziesiąt pięć setnych lub dwa i piętnaście setnych, co oznacza, że płatność za zamówienie zostanie pomnożona przez podana wartość. Na przykład sesja od szesnastej do siedemnastej ma mnożnik dwa i piętnaście setnych. Zrealizowałeś zamówienie w tym czasie i otrzymałeś za zamówienie dwadzieścia złotych. Te dwadzieścia złotych pomnożone przez dwa i piętnaście setnych, a w sumie otrzymujesz czterdzieści trzy złote za zamówienie. System ma dodatkowe zadania w sekcji Zadania. Każde zadanie ma swój czas trwania od kilku dni do kilku miesięcy, warunki i nagrodę pieniężną. Niektóre zadania mają wymagania dotyczące procentu zaakceptowanych zamówień i liczby anulowanych. Aby otrzymać nagrody za zadanie, konieczne jest utrzymanie wymaganych wyników przez cały czas trwania zadania. Po zalogowaniu się do aplikacji pojawi się wynik doskonalności, ocena kuriera. Zostanie wyświetlony w aplikacji w Twoim profilu. Wynik doskonalności zależy od następujących parametrów, które bezpośrednio zależą od Ciebie. W każdy czwartek wszyscy kurierzy mają możliwość zarezerwowania sesji na następny tydzień. Kalendarz otwiera się od godziny piętnastej i otwiera się kurierom na podstawie ich wyniku doskonalności. Co tydzień Twój poziom rankingowy jest aktualizowany na podstawie Twoich danych z poprzedniego tygodnia. Twój poziom oceny określa, kiedy uzyskasz dostęp do rezerwacji sesji na następny tydzień. Najlepsze korzyści, w tym możliwość rezerwacji sesji jako pierwsi, otrzymują kurierzy pierwszego poziomu. Przed Tobą znajduje się aktualny harmonogram rezerwacji sesji w zależności od poziomu oceny. Istnieje wiele naruszeń, za które Twoje konto może zostać zablokowane. Jeśli Twoje konto zostało zablokowane, otrzymasz wiadomość e-mail z powiadomieniem i terminem blokady. Otrzymasz również powiadomienie o statusie swojego konta w aplikacji. Istnieją również powody ostatecznego zablokowania konta bez prawa do anulowania blokady. Twoje zarobki zostaną wyświetlone w aplikacji w sekcji Płatności. Ponieważ aplikacja jest wspólna dla wszystkich krajów, nie zawiera niektórych elementów, takich jak podatki i wypłaty.
Niektórzy klienci mogą zapłacić za zamówienie gotówką. Tę gotówkę klient przekazuje kurierowi przy otrzymaniu zamówienia. Saldo gotówkowe to pieniądze firmy, które są w Twoich rękach. Będą potrzebne do płacenia za zamówienia w restauracjach. Saldo gotówkowe w żadnym wypadku nie może być wykorzystane na potrzeby osobiste. A co, jeśli w bilansie zgromadzi się zbyt dużo gotówki? Jeśli przekroczysz limit, otrzymasz powiadomienie w sekcji Skrzynka odbiorcza z informacją, kiedy i jaką kwotę należy wpłacić. Konieczne jest rozładowanie salda gotówkowego, gdy przekroczy on siedemdziesiąt złotych. Rozładowana kwota zostanie skorygowana w Twoim portfelu. Aby rozładować saldo gotówki, musisz wejść do zakładki Mój profil, skopiować identyfikator kuriera, otworzyć w przeglądarce stronę glovocash kropka p l, wypełnić niezbędne dane, kliknąć Kontynuuj, wybrać metodę płatności Blik, a następnie przelew zostanie wykonany w ciągu kilku sekund. Więcej informacji na temat wsparcia kuriera. W przypadku wszystkich pytań od momentu otrzymania zamówienia do jego zakończenia możesz skontaktować się z czatem pomocy technicznej bezpośrednio z aplikacji, klikając ikonę słuchawek z mikrofonem w prawym górnym rogu. Bardzo ważne jest, aby wybrać właściwy powód kontaktu na czacie. W przypadku nieprawidłowego wybrania przyczyny kontaktu czat zostanie zamknięty. Zachowaj ostrożność przy wyborze przyczyny S O S lub awarii pojazdu. Po ich naciśnięciu, w celu zapewnienia szybkiej pomocy, sesje na cały bieżący dzień zostaną anulowane. Nie zapomnij o złotych zasadach Glovera. Gratulacje! Wiesz wszystko o procesie dostawy.